Witam, nazywam się Martyna Jarmuszkiewicz i przedstawię ostatni dzień wycieczki. Odwiedzi Pan miejscowość Wieliczkę, w której odbędzie się zwiedzanie kopalni soli wraz z wykwalifikowanym przewodnikiem i Muzeum Żup Krakowskich. W kopalni soli znajdują się wykute w soli piękne komory, niesamowite podziemne jeziora, majestatyczne konstrukcje ciesielskie i unikalne solne rzeźby. Blisko 3 km krętych korytarzy, 800 schodów do pokonania i zejście na głębokość 135 metrów pod ziemią. Do tej pory uroki trasy turystycznej głównego szlaku kopalni soli Wieliczka podziwiało już 40 milionów spragnionych przygody turystów całego świata. Jej początek zaczyna się w szybie Daniłowicza. To tutaj pan pozna swojego przewodnika, który podczas wędrówki opowie panu o historii i tajemnicach kopalni, o rządzących nią siłach przyrody i etosie ciężkiej pracy wielu pokoleń górników. Schodząc coraz niżej zostaną odwiedzone niezwykłe miejsca. Solna skała poddała się mocy ludzkich rąk. Zobaczy pan również wspaniałe maszyny i narzędzia górnicze. A także przewodnik przedstawi kopalnię od innej strony, opowie legendę księżnej Kingi, która przyniosła bogactwo soli na polską ziemię. W połowie szlaku ujrzy pan dedykowaną jej cudowną kaplicę i zdobiącą ją jedyne w swoim rodzaju solne dzieła sztuki. Myślę, że wpadnie pan w zadumę, słysząc kompozycję Fryderyka Chopina towarzyszącą świetlanemu spektaklowi nad brzegiem jednego z solankowych jezior. A na koniec nastąpi poczęstunek specjałów podziemnej karczmy. Na powierzchnię wyniesie pana górnicza winda. Jak mówi się w kopalni, na świat. W 1976 roku kopalnia wpisana została do Krajowego Rejestru Zabytków. 2 lata później została wpisana przez UNESCO na pierwszą listę Światowego Dziedzictwa. Od 1994 to także pomnik historii Polski. Zaś 30 czerwca 1996 zaprzestano całkowicie eksploatacji złoża. Kopalnia soli Wieliczka w 2007 roku w plebiscycie Rzeczpospolitej została uznana za jeden z siedmiu cudów Polski, zdobywając największą liczbę głosów. Muzeum mieści się w nieczynnej części jednej z najstarszych na świecie kopalni soli kamiennej. Prezentuje historię górnictwa soli, rozwój techniki kopalnianej, dzieje przemysłu solnego i historię miasta Wieliczka. Zbiory muzeum liczą około 20 tysięcy eksponatów. Podziemna, zlokalizowana na trzecim poziomie zabytkowej kopalni soli w Wieliczce na głębokości 135 metrów, jest ona największym w Europie podziemnym muzeum. Jej powierzchnia wynosi 7481 m2.
Przedstawia wszystkie aspekty działalności warzelniczej i górniczej prowadzonej w żupach krakowskich. Eksponaty prezentowane w zabytkowych wyrobiskach tworzą unikatowy górniczy skansen. Na powierzchni znajduje się w średniowiecznym zamku żupnych, stanowiącym siedzibę zarządu żupy od końca VIII wieku do 1945. W latach 1976-1996 zamek odrestaurowano ze środków Ministerstwa Kultury i Sztuki oraz muzeum z przeznaczenia dla potrzeb muzealnych. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Jeżeli miałby Pan jakiekolwiek pytania dotyczące kosztów, zawarte zostały one w dołączonym załączniku.